Witajcie serdecznie. Czasem wydaje mi się, że foldery do elektronarzędzi w hipermarketach są przygotowane bardziej merytorycznie niż informacje na stronach internetowych polskich importerów samochodów. Piszcie proszę w komentarzach, czy nie irytuje Was czasem coraz mniejszy zakres informacji technicznych podawanych polskim klientom. Problem jest bardzo wyraźny w przypadku samochodów elektrycznych, ale coraz częściej brakuje także informacji o samochodach spalinowych. Kiedy kupujesz bezprzewodową wkrętarkę, bez problemu dowiesz się ze stron producentów, jakie są różnice między silnikami szczotkowymi i bezszczotkowymi. Zapoznasz się także z najnowszymi systemami akumulatorów czterdziesto, a nawet pięćdziesięcioczterowoltowych i dowiesz się, jakie korzyści wynikają z ich stosowania. A jeśli chcesz kupić jakiś samochód, a zwłaszcza elektryczny, hmm, no cóż, zazwyczaj jest sporo o multimediach i tapicerkach, a z tą merytoryką i techniką to raczej szału nie ma. Za chwilę powiem Wam coś bardzo ważnego i interesującego o akumulatorach, coś co znalazłem w instrukcji obsługi. Ale za nic w świecie nie mogę tego znaleźć na stronie producenta. Ale na początek coś dla rozrywki. Wchodzę na stronę Forda i otwieram zakładkę z nowym Capri. Dowiaduję się, że legenda powraca. Potem jakieś informacje o wysokości dopłat, cena, zasięg, osiągi, oczywiście wszystko z gwiazdkami. Ale teraz najlepsze. Czytamy. Aktywuj tryb sport, żeby cieszyć się bardziej responsywnym układem kierowniczym i szybszą reakcją przepustnicy. A obok jest napisane, że jak wybiorę tryb indywidual, to mogę dostosować reakcję układu kierowniczego oraz przepustnicy. Hej, gdzie wy w tym elektrycznym Capri macie te przepustnice? To tak jakby Makita, Bosch albo DeWalt na swoich stronach napisali, że w ich wkrętarkach można przekładać korbę na drugą stronę, żeby zmienić przełożenie. Oczywiście ja wiem, że chodzi o reakcję na pedał gazu. W przypadku aut elektrycznych brzmi to może dziwnie, ale reakcja na pedał przyspiesznika brzmiałaby chyba jeszcze dziwniej. Mimo wszystko myślę, że z tą przepustnicą to chyba jednak lekka przesada. Ale wrzuciłem to tylko jako ciekawostkę, to w końcu drobny błąd, który być może jak najszybciej poprawią. To znaczy, mam nadzieję, że poprawią. Mam sentyment do Forda, bo miałem w życiu dwie generacje Forda Mondeo i trzy generacje Scorpio. Wróćmy jednak do tematu. Tak naprawdę chodzi mi o znacznie większy problem, który dotyczy większości, jeśli nie wszystkich stron importerów samochodów. A tym problemem jest, tak jak wspomniałem na początku, chroniczny brak podstawowych informacji technicznych. I to moim zdaniem może narażać kupującego na straty finansowe. I to spore, bo przecież te współczesne samochody, a zwłaszcza elektryczne, są teraz naprawdę drogie. A przez to, że ktoś się czegoś nie doczyta, to może dokonać złego wyboru i w ten sposób stracić swoje pieniądze. I teraz przechodzę już do sedna sprawy. Wiecie na przykład, że powszechne namawianie użytkowników samochodów elektrycznych do eksploatacji akumulatorów w zakresie od dwudziestu do osiemdziesięciu procent to jedno wielkie niedomówienie? Bo od przynajmniej dwóch lat na naszym rynku są już akumulatory, które przynajmniej raz w miesiącu należy naładować do pełnych stu procent, bo inaczej komputer pokładowy będzie podawał zły zasięg. Chodzi o akumulatory L F E P O cztery, w skrócie L F P. To tańsza alternatywa dla powszechnie stosowanych akumulatorów N C M.
Są jeszcze inne technologie, ale teraz nie będę mieszał i skupię się tylko na tych dwóch. Zarówno L F P, jak też N C M są akumulatorami litowo-jonowymi, ale różnią się składem chemicznym wewnątrz ogniw. To bardzo ważne, bo w zależności od tego, który typ akumulatora wybierzesz, będziesz się musiał stosować do różnych zaleceń odnośnie ładowania. Piszcie proszę w komentarzach, czy ktoś z Was spotkał się już z takimi informacjami albo na stronie producenta, albo w folderach reklamowych, albo może uzyskał je od sprzedawcy. Ford w U S A promuje taki filmik. Link do tego filmu zamieszczam w opisie. Wynika z tego filmu jasno, że akumulatory N C M są droższe w produkcji i wykorzystują pierwiastki z ziem rzadkich, ale za to potrafią zgromadzić więcej energii, więc lepiej nadają się na dalsze trasy, lepiej sprawdzają się w samochodach cięższych i sportowych, a także lepiej spisują się zimą. Akumulatory L F P z kolei szybciej się ładują, są tańsze, nie trzeba pozyskiwać do nich surowców na końcu świata, a także, jak się okazuje, mają większą trwałość liczoną w cyklach ładowania i w latach. I to jest w dzisiejszych czasach taka podstawa podstaw dla kogoś, kto wybiera samochód elektryczny. Szkoda, że nie ma tego na większości internetowych stron producentów samochodów. Jeśli gdzieś się tego doszukaliście, to piszcie proszę w komentarzach. Więcej informacji na temat ładowania akumulatorów znajdziecie czasem w instrukcjach obsługi. Znów biorę na tapet Forda, tyle że tym razem Mustanga Mach E. Mam akurat aktualną instrukcję w wersji amerykańskiej. Mam też polską instrukcję, ale z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i w niej nie ma takich informacji. Jest to jakby zupełnie inna instrukcja. Może najnowsza wersja polskiej instrukcji jest już dokładnie taka jak ta amerykańska, ale nie miałem jak tego sprawdzić. A zatem otwieramy tę amerykańską instrukcję do Forda Mustanga Mach E na stronie sto pięćdziesiątej i czytamy. Otóż jest tam napisane, że jeśli w numerze V I N ósma cyfra to cztery albo pięć, wówczas auto jest wyposażone w akumulator L F P. Jeśli cyfra jest jakaś inna, to zastosowano akumulator N C M, niklowo-kobaltowo-manganowy. I teraz najważniejsze. Nieco niżej jest napisane, żeby w miarę możliwości ładować ten akumulator L F P do stu procent przynajmniej raz w miesiącu, bo dzięki temu komputer pokładowy będzie precyzyjnie szacował zasięg. Musicie wiedzieć, że w większości samochodów z akumulatorami L F P eksploatowanie ich w zakresie dwadzieścia do osiemdziesięciu procent powoduje, że komputer pokładowy będzie pokazywał niewłaściwy zasięg, będzie coraz bardziej rozmijał się z rzeczywistością. W przypadku samochodów z akumulatorami N M C należy postępować zupełnie inaczej. W ich przypadku rzeczywiście zalecane jest ładowanie do osiemdziesięciu procent i należy zadbać w nich o to, aby podczas długotrwałego garażowania akumulator nie rozładował się do zera. Co więcej, akumulatory N M C należy wystudzić przed rozpoczęciem ładowania. I tu znowu jest różnica, dlatego że akumulatory L F P znacznie łatwiej nadają się do takiego szybkiego ładowania, czyli jedziesz sobie, zatrzymujesz się, pach, pach, szybko podpinasz do ładowarki i ładujesz akumulator znowu. I to jest I śmieszne, i smutne zarazem, bo ile razy oglądam na YouTube albo czytam w internecie jakieś materiały, to testujący czy eksperci zalecają ładowanie akumulatorów w zakresie od dwudziestu do osiemdziesięciu procent i w ogóle nie zwracają uwagi na tę drobną, ale bardzo istotną różnicę L F P i N M C. Podkreślam, akumulatory N M C i L F P są stosowane w różnych modelach samochodów w różnych markach. To nie jest tylko sprawa Forda. To Ford w tym wypadku wyszedł naprzód i ujawnił te wszystkie szczegóły techniczne. Na przykład w Tesli też znajdziecie technikę N M C i L F P. L F P znajdziecie w modelach tańszych, a N M C w tych modelach z wydłużonym zasięgiem. Gdzieś w amerykańskim internecie doszukałem się także informacji, że akumulatory L F P są znacznie bezpieczniejsze od N M C pod względem pożarowym. Ale to już taka informacja dodatkowa, gdyby ktoś sobie szukał jakiegoś samochodu do prywatnego garażu. Generalnie takich informacji jest cała masa, a ja tylko sygnalizuję temat. Przeglądając sobie internetowe materiały o samochodach elektrycznych, na próżno szukać jest konkretnych informacji technicznych, na przykład o rodzaju zastosowanego silnika. A z tego co się orientuję, to takich popularnych silników stosowanych w samochodach elektrycznych jest przynajmniej pięć typów. A nierzadko to przecież od budowy silnika zależą nie tylko osiągi, ale także na przykład rekuperacja, czyli skuteczne odzyskiwanie energii. I właśnie dzięki silnikom zdarza się, że niektóre samochody przy tej samej pojemności akumulatora mają na przykład o pięćdziesiąt kilometrów dłuższy zasięg. Ze stron producentów najczęściej nie dowiecie się nic na temat sposobu chłodzenia akumulatorów i silników. A przecież nie jest tajemnicą, że większość współczesnych samochodów elektrycznych ma już rozbudowane układy chłodzenia i zespołu akumulatorów, a także chłodzenia silników. Co więcej, niektóre silniki są chłodzone olejem. Sekretem pozostaje także sprawa systemu podgrzewania akumulatorów, a przecież w okresie zimowym to jest jedna z najważniejszych kwestii. Mało kto udostępnia także informacje o możliwościach regeneracji akumulatora. Musicie bowiem wiedzieć, że niektóre akumulatory w samochodach elektrycznych w razie awarii wymienia się w całości za cenę równoważną wartości auta, a w niektórych samochodach można te akumulatory rozbierać i wymieniać poszczególne moduły. Co ciekawe, taką informację znalazłem na przykład na oficjalnej stronie Renault, kiedy oglądałem sobie parametry nowego Scenika. Właśnie tam jest powiedziane, że zespół akumulatorów tego samochodu składa się z dwunastu modułów, które można wymieniać oddzielnie. Tylko że ta informacja jest napisana taką naprawdę malutką czcionką. Sygnalizuję te zagadnienia nie tylko tym, którzy chcą świadomie wybrać i kupić sobie nowy samochód elektryczny, ale także tym, a może zwłaszcza tym, którzy słyszeli o tym, że być może rząd uruchomi program na używane elektryki, program dopłat na używane elektryki i marzą o tym, żeby kupić sobie okazyjnie tanio używany samochód elektryczny. Apeluję, kupujcie mądrze i nie dajcie się robić w konia. Bezinteresownie polecam wszystkim kanał o serwisowaniu aut elektrycznych E V Repair Garage. Na filmach możecie przekonać się, że elektryki z pewnością nie są tak proste w naprawach, jak się wydaje, i tak bezobsługowe, jak się to czasem słyszy.
Oczywiście dalej twierdzę, że ta cała rządowa propaganda i to takie bezmyślne namawianie ludzi do kupowania elektryków bez stworzenia infrastruktury ładowarek, to tak jak namawianie ludzi, którzy nie mają zamrażarek, do kupowania zapasów mrożonek. Ale mimo wszystko z czystej ciekawości warto się czasem przyjrzeć, jak zbudowane są współczesne samochody elektryczne. Bo tam postęp dokonuje się znacznie szybciej niż w samochodach spalinowych, których ewolucja została brutalnie zatrzymana przez durny ekologiczny szlaban. Piszcie proszę w komentarzach, jak oceniacie poziom merytoryczny i techniczny informacji zawartych na oficjalnych stronach importerów samochodów spalinowych i elektrycznych. Może są takie strony, które rzeczywiście polecacie innym widzom, na których można znaleźć coś ciekawego. A ja tymczasem kończę na dzisiaj. Pozdro, cześć i do następnego.